Cześć, witajcie bardzo, bardzo serdecznie. Jest to e, kolejny odcinek na naszym kanale. Tym razem robimy prank e, na koleżance e, piosenką e, Kali Gibbs, e, Gdzie jesteś? E, weźmiemy, wytniemy, można by tak powiedzieć, e, trochę tekstu z, e, po prostu z piosenki, bo on po prostu nie będzie totalnie pasował. E, dobra, zobaczymy, co ona tu odpisała. Napisałem do niej, e, musimy porozmawiać, e, coś się stało. Dobra, no to napiszemy e, nie. E, dobra, niech będą trzy kropeczki. Okej, poszło. Teraz weźmiemy, skopiujemy trochę tekstu. E, robię to na kompie. E, oto czy dostaniecie screeny z tej, e, z tego pranka z telefonu, nie? Wklej. Dobra, wysyłamy. <laughs> Zobaczymy, co tu odpisze.
Ogólnie <clears throat> dziewczyna ma na oku jakiegoś chłopaka, więc e, ciekawe, ciekawe co będzie odpisywać.
O, dobra, tu jest jeszcze kolejny fajny moment, bo muszę po prostu z pierwszej zwrotki wyciąć spory kawałek tekstu. Dobra, to skopiujemy, okej. Przeczytała, dobra, zobaczymy, co odpisze. Prank? Kurwa! <laughs>
Ja pierdolę.
Ja pierdolę. <laughs> Kurwa, no ej. Ale nie. Udajemy, że nie, czy leci, czy kończymy po prostu, bo ja to kurwa nie.
A pisz, udawaj, że nie.
Nie, dobra. Napiszę, że nie mam kanału przecież na YouTube. Dobra.
Kurwa.
Ja pierdolę.
Ale zagięła nas kurwa pierwszą wiadomością. <laughs> Czekaj.
To o co chodzi?
Jebnij.
Dobra, wysyłam teraz.
Kurwa.
<laughs> Dobra, wysyłamy dalej, lecimy. Eee, kurwa. O co chodzi? Dobra, wysłane. Muszę skopiować kolejny tekst teraz. Dobra, to może być. Skopiujemy i teraz czekamy, co odpisze. Ale po prostu nie. <laughs> Ale patrz, wybiliśmy teraz z tropu, bo jak napisała prank, nie? To napisałem, że nie, nie mam kanału przecież na YouTube, nie? No to o co chodzi? No dobra, no i wysłałem. Zobaczymy, co teraz odpisze.
Ale kurde, skubana gdzieś to widziała.
Ku... A czy piosenki nie zna, bo wiem, że, te, że Kaliego nie, nie słucha i tego, no, no to kurwa, <laughs> niech skończy się prank, chuj, jak mi powie, co to za tekst, chyba że wygoogluję.
To wyświetlone.
Wyświetlone, dobra, zobaczymy, co teraz odpisze. Kurwa!
Kurwa. Dobra, wysłała nam linka, ja pierdolę.
No kurwa mać. I co teraz?
Ja wychodzę, pierdolę. Kurwa, nie.
No weź. Ja pierdolę. Eee, nie wiem, co jej odpisać, centralnie nie wiem, co jej odpisać. Dobra, chuj, masz nas ich, masz mnie w sumie, o. No co kurwa, to mam da- ja dalej, no kurwa.
Dobra. Dajesz.
Co, wysłać dalej?
Nie.
<laughs> Kurwa, no właśnie. E, dobra. Dobra, masz mnie. <laughs> Ja nie wierzę, po prostu nie wierzę, no kurwa i teraz... <laughs> Dobra, to czy z tą koleżanką nie wyszło? Ale jeszcze mam sporo koleżanek. <laughs> I właśnie tu widzę.
Nie, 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 no, nie. E, następny prank. E, wybierzemy osobę, może by nawet, e, możemy nawet wybrać kolegę, nie? Kumpla jakiegoś, którego, któremu Kamil, raczej Kamil, bo ten, ja nie będę kumplom wyznawał miłości, ale Kamil może będzie tam do nich pisał. E, właśnie e, z tekstami jakichś piosenek, wtedy będzie grubo. No bo kumpel jak usłyszy, o, znaczy zobaczy, że mu wysyłamy takie coś, że przynajmniej, że Kamil mu takie coś wysyła, to będą wiadomości grube. Więc e, następny prank będzie to jakiegoś kumpla.
No tak być może, kumpla, no to, to, to wstawimy tak, no wstawimy, no pierwsza próba, dobra. E, chuja wyszło, ale się wstawi, tak?
Chuja wyszło, ale...
E, no, mimo że nie wyszło za bardzo, no ale <laughs> dobra, nieważne.
<laughs> Dzięki za oglądanie.
Dobra, no to do zobaczenia w kolejnym pranku, w kolejnym filmiku, cześć, do zobaczenia.
Cześć.